Konfederację, która jest chyba po tych moich 10 ponadletnich, 11-letnich obserwacjach jedyną nadzieją na to, by próbować rzeczywiście to porozumienie magdalenkowe naruszyć przynajmniej mocno tymi podstawami ustrojowymi. To są zresztą te same środowiska, z którymi ja współpracowałem przez całe lata, czy to Robert Winnicki, czy Staszek Tyszka, czy paru tam jeszcze parę innych osób. Dzięki temu, że w 2015 roku weszli do Sejmu z list Kukiz 15, mogła też w dużej mierze przyspieszony został ten proces budowania Konfederacji.
No jest pan swego rodzaju ojcem chrzestnym Konfederacji chyba, można tak powiedzieć.
Pan ojciec chrzestny w tym państwie, w którym no, jest dużo, no, można byłoby nawiązań, jeżeli chodzi o polityków, do tego słynnego ojca chrzestnego znaleźć, no to jest zbyt fortunne.
Nie no tak. No ale w katolickim kraju też ojciec chrzestny ma to podstawowe przecież też znaczenie, panie pośle, ale ja mam wrażenie, że z panem jak rozmawiam...
Coraz bardziej LGBT, proszę pana, nie katolicki.
Jak rozmawiam z panem posłem w ostatnich miesiącach, to mam wrażenie, że z każdą rozmową coraz bliżej panu do tej Konfederacji. Myśli pan o tym, żeby zapukać w końcu do drzwi klubu Konfederacji, spróbować do niego dołączyć, to pewnie z otwartymi ramionami by został pan przyjęty.
Ale panie redaktorze, z otwartymi ramionami najważniejsze, że mnie z otwartymi ramionami żona wita i to mi wystarczy. Natomiast tutaj musiałyby... Ja wielokrotnie mówiłem, że dla mnie najistotniejszą sprawą są postulaty, o których właśnie kilkakrotnie wspomniałem, jednomandatowe okręgi wyborcze, obniżenie progów referendalnych i sędziowie pokoju wybierani przez obywateli. Jeżeli Konfederacja wpisałaby do programu te postulaty, to jak najbardziej nic nie stoi na przeszkodzie, by współpracować. W jakiej formule to jest wszystko do ustalenia. A jeżeli nie wpisze, no to właściwie nie widzę większego sensu w ogóle mojego pozostawania w polityce, bo już wszyscy praktycznie mają Polskie Stronnictwo Ludowe, ma w programie wpisane te postulaty. Prawo i Sprawiedliwość ma wpisane w program te postulaty. Gdyby Konfederacja wpisała te postulaty do swojego programu i tak jak wszystko na to wskazuje, miała wpływ, czy po prostu współrządziłaby, to wtedy istnieje realna szansa, by ta moja kilkunastoletnia walka o te kluczowe sprawy zakończyła się pozytywnie i bym mógł wtedy rzucić tą legitymację i wrócić do domu i po prostu normalnie żyć.
No, walka kilkunastoletnia, bo pan faktycznie był zaangażowany w sprawy publiczne już wcześniej, ale w taką twardą politykę to równo od 10 lat. Bo kampania wyborcza właśnie prezydencka 10 lat temu miała miejsce. Nie tęskni pan za muzyką?
Tak, ale wspierałem pracę, tak, ale
Też jeżeli chodzi o zmęczenie polityką to jedno, ale czy tęsknoty w panu za muzyką nie ma? Za graniem po prostu, za koncertami, za próbami, za tym wszystkim.
Proszę pana, ja mam czegokolwiek, cokolwiek w życiu robię, z jakichś rzeczy poważnych, staram się te rzeczy doprowadzić do końca i po prostu poświęcam się im w 100%. Nie ma takiej możliwości, by nagrać uczciwą piosenkę liryczną, przebywając w piekle, proszę pana, bo w piekle to można, ja to mówię jako osoba wrażliwa, nawet nie jako polityk, nie oskarżając nikogo, tylko to jest zupełnie inny świat niż świat chłopaka, który się na wsi budzi w swoim domu, wychodzi sobie na, wie pan, na podwórko, słucha ptaków, widzi drzewa, chmury i sobie myśli, wchodzi potem do studia, tam o godzinie jedno, której albo w środku nocy, albo w środku dnia się budzisz i robisz, i przychodzi jakaś tam wena i coś sobie piszesz. Nie, ja zasypiam z polityką, śni mi się polityka i budzę się z polityką. Te rzeczy, które chcę wprowadzić, to nie jest, proszę pana, żadne 500 plus czy 500 minus, tylko to są rzeczy, które zaowocowały, wprowadzenie ich zaowocowałoby po dekadzie, po dwóch dekadach, ale to są bardzo poważne zmiany ustrojowe, które mogą naprowadzić Polskę na drogę państwa silnego, demokratycznego, sprawnego państwa w miejsce tego kartonowego czegoś.
No ale Konfederacja póki co na sztandarach ich nie ma. Nawet jeżeli...
Z tego co wiem, no proszę pana, no dlatego nie jestem w Konfederacji, ale jeżeli będzie z Konfederacją czy w Konfederacji, ale jeżeli na to na sztandary wpiszę, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wspólnie z nimi niósł ten sztandar.
I w perspektywie kolejnych wyborów do Sejmu, bo te już wcale nie tak daleko, za 2 lata, jak rozumiem, tak?
No nie wiadomo, mogą być za dwa, mogą być za pół roku. No to też zależy też od tych wyborów. To też jest, wie pan, prezydenckich. To też jest, wie pan, świadectwo na to, jak fatalny jest ten ustrój, jak jest niestabilny, bo pan doskonale wie, również w pańskich środowiskach pewnie rozmawia się też o takiej możliwości, że te wybory mogą być przedterminowe. Więc to świadczy też o słabości państwa, o słabości tego ustroju.
No ale jeżeli chodzi o stabilność, to ostatni raz przedterminowe wybory mieliśmy w 2007 roku, więc nie jest tak źle z tą stabilnością naszego systemu. Wręcz mam wrażenie, że pan narzeka, że jest za stabilny, że ta dwupartyjność i te dwie formacje, które od 2 dekad już zmieniają się władzą, to raczej świadczy o tym, że zabetonowane i stabilne to wszystko jest.
Proszę pana, dla mnie w 8 lat czy tam 10 lat, jeśli chodzi o jakieś zdarzenia w historii państwa, które ma lat 1000, no to to jest, wie pan, to jest ułamek, no tak, mrugnięcie okiem.
Mrugnięcie okiem.
Ja mówię naprawdę o takim, o państwie przede wszystkim takim, w którym głównym tematem kampanii na przykład prezydenckiej nie jest 28 metrów kwadratowych meliny, jak byłej, tylko jest bezpieczeństwo państwa i polityka zagraniczna, bo takie ma atrybuty prezydent. Natomiast generalnie oczywiście moim marzeniem jest system prezydencki, Sejm wybierany w jednomandatowych okręgach wyborczych, być może likwidacja Senatu, bo zrobienie z tego Senatu izby samorządowej, powiedzmy, czy izby ekspertów, ale bardziej chyba samorządowej, z reprezentantami samorządu. Tak jak to zresztą pisze profesor Dudek w świetnej książce, w świetnej publikacji, nie tylko on, bo tam jest kilkudziesięciu akademików, którzy piszą o... Książka nosi tytuł Umówmy się na Polskę i bardzo serdecznie wszystkim polecam. Są różne poglądy od prawych do lewych, z wieloma się nie zgadzam, ale bardzo ciekawa książka, która mówi o konieczności reformy państwa, a nie wymiany ludzi przy władzy. To wie pan, kiepskiego sportowca zamienić na takiego, który jeszcze chwilę pobiega, ale za chwilę ten nabierze sił i zlikwiduje zadyszkę i on też może biegać, ale do mnie ten jeden i drugi nie dobiegną.
Paweł Kukiz był dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Również bardzo dziękuję.
Dobrego dnia życzę i miłej niedzieli, szczególnie wieczorem, żeby nie był pan zbyt rozczarowany postawą Polaków podczas wyborów.
Mnie nic tutaj, nie, proszę pana. Ja byłbym rozczarowany postawą, gdyby Polacy zażądali tych zmian, po prostu mocno zażądali tych zmian, o których mówię. A reszta to mnie nic nie zdziwi. Dopóki jest ciepła woda w kranie, to wie pan, tak jak to, nie wiem, czy to Tusk mówi, że to dopóki ciepła woda w kranie, to można z tym ludem robić, co się chce. No i tak niestety politycy robią. Dziękuję.
Paweł Kukiz, kłaniam się nisko panu posłowi i państwu. Do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.